Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Jestem Magda. To ja tutaj opowiadam o duszy, to ja wyciągam karty. Tak, na tym kanale to jest moje zadanie. Witam Was, kochani, serdecznie. Jestem trochę chora. Wczoraj po prostu z minuty na minutę, dosłownie w ciągu dnia, tak mi zaczęły mięśnie boleć. Ale już jest lepiej. Trochę późno dzisiaj, ale musiałam się wyspać. Muszę zaraz, też będzie krótko, bo muszę iść do pracy. Muszę, nie muszę, nic nie muszę. Ale ja akurat mam taką pracę, gdzie, gdzie bardzo chcę iść. I, i wiecie, jak to jest. Nigdy nie jest tak źle, <laughs> żeby nie iść do pracy. Ale akurat dzisiaj, dzisiaj tam, tam dzisiaj jestem tam potrzebna. W każdym bądź razie, kochani, dziękuję Wam za wszystko. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. To jest takie cudowne. Wystarczy serduszko. Naprawdę, to jest niesamowite. Ja nieraz czytam te komentarze, wiecie co, wzruszam się. Naprawdę, ja, ja się bardzo szybko wzruszam. I dziękuję, naprawdę dziękuję. A to, co jeszcze dostanę poza, to jest, uwierzcie mi, niesamowite. Naprawdę. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Tak się cieszę, że tu jesteście. Wiecie, chciałabym, żeby ten kanał był taki o nas, o duszach, o tym, o tej prawdziwej energii, którą jesteśmy, o, o tym, jak mamy, jak mamy doświadczać tego życia. Nikt nam nie powie, jak ktoś ma doświadczać mojego życia. Ja nikomu nie powiem, co ma zrobić, bo nie jestem tą osobą. Ale, ale możemy wspólnie sobie razem poprzeżywać. Wiecie, ja to już po sesjach czytania, bo naprawdę tych sesji to już było, ja nie wiem, już chyba trzeci rok siedzę i czytam. Nie wiem, nie liczę czasu, nieważne, czas dla duszy nie istnieje, jest tu i teraz. Ale na tych sesjach jest tak, że jak zaczynam sesję, przypuśćmy, z pewną grupą ludzi, przypuśćmy nieudane związki, to falowo przychodzą do mnie nieudane związki. Jak, oj, coś tak ciemno, nie? To przychodzą nieudane związki, jak jeden Michał, czy tak, czy tak, z tym światłem. To przychodzą <coughs> To przychodzą nieudane związki. Jak zaczynam z, ze zdradą, to przychodzi zdrada. I ja już mówię, że ludzie są w swoich doświadczeniach podzieleni na pewnego rodzaju grupy. I te grupy tutaj są na kanale, wiecie? I ja zawsze mówię, bo w... jeżeli znajdzie się kogoś, taką bratnią duszę, która przeżywa właśnie to samo. Bratnia dusza to nie musi być wcale mężczyzna czy kobieta do, do, do związku. Tak samo jak nie musi być yy, Być, bratnia dusza nie musi być nie wiadomo na jak długo. Ona może wpaść na chwilę, pozamiatać w naszym życiu albo nie i uciec. Ale kocham dzisiaj o kartach, ponieważ trochę ciężko mi się oddycha, więc żeby się nie zmęczyć i nie zakaszleć. Widzicie, u mnie do przepracowania jest astma. I tak jest wszystko ok, ale jak ja zaczynam chorować, to bardzo to się mocno odbija na tym. Jeszcze nie jestem gotowa na przepracowanie. Widocznie, bo, bo nic z tym nie robię, wiecie? A jak, jak zacznę robić, przyjrzyjmy się też swoim chorobom, po co one są, na co. Temu ja wiem, na co jest, bo ja to już odkryłam, tylko teraz muszę, muszę to zrobić. Co karty nam dzisiaj chcą powiedzieć, wiecie? Dzisiaj tak, o karcie. Co karty chcą nam powiedzieć? Co chcą nam przekazać? Czym mamy się zająć? Kochane karty. Co chcecie nam powiedzieć? <laughs> Patrzcie, ja dzisiaj do pracy tutaj chora i w ogóle bądź asertywny. Bądź asertywny. Wiecie, asertywność, ja kiedyś, powiem wam tak, ja kiedyś bałam się, że przez moją asertywność będę bezczelna i będę niegrzeczna. Jeżeli ja komuś powiem nie. Ale już teraz się nauczyłam, że robię to, co na co mam ochotę. Że kiedy mam ochotę powiedzieć nie, to mówię nie. I koniec. Patrzę na siebie, robię po swojemu. Nie robię tak, żeby się komuś podobało, tylko robię po swojemu. I wiecie, i ta asertywność też jest piękna w duchowości. Bo jeżeli zaczynamy z kimś pracę, na przykład prosimy kogoś o pomoc albo gdzieś, to róbmy to po swojemu. Róbmy tak, jak dokładnie czujemy, a nie tak, jak na przykład ktoś nam mówi, a powinnaś medytować, a powinnaś to. Jeżeli nie czujesz medytacji, to nie medytuj. Bo jeżeli nie czujesz, nie czujesz tam czegoś, to tego nie rób. Na wszystko przyjdzie czas. Na wszystko. Ja to zawsze mówię, ludzie, jak, jak się osoby budzą duchowo i często jest tak, że one jak dotkną tego wszystkiego, złapią to światło, <clears throat> to wiecie co, to jest tyle szczęścia, zresztą dużo osób z was to przeżyło. To jest takie, jakbyśmy dostali nowe życie. I to mało tego, dostali życie, gdzie już umiemy chodzić, mówić, gdzie potrafimy już coś robić, że my już te rzeczy, na dobrą sprawę rzeczy ludzkie mamy już za sobą. Teraz dostaliśmy, przebudziliśmy się, dostaliśmy nowe duchowe życie. I często jest tak, że my ze szczęścia to wariujemy i po prostu nam się palą styki.
Dokładnie. Nasz mózg nie wytrzymuje i palą nam się styki. I w pewnym momencie przychodzi takie boom, że się obrażamy na całą duchowość, mamy ją głęboko gdzieś, ja już nie chcę, bo nic mi nie wychodzi, nic mi nie idzie, a to, a tamto. Ale my tak do końca nie wiemy, co ma nam iść, co ma nam wychodzić. Często też pytacie, kiedy ta duchowość, jak to jest z tym przebudzeniem duchowym, jak ty to poczujesz? Wiecie co, z przebudzeniem duchowym to tak, z mi- tak jak z miłością. Nikt nie potrafi wytłumaczyć tego uczucia, ale jak przyjdzie i pierdutnie, to wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tak to jest, kochani. Czytam kartę. Bądź asertywny. Tak, ta asertywność to jest, jak ja to zawsze mówię, bądź asertywny, a nie niegrzeczny. Ta sytuacja wymaga od ciebie przyjęcia samodzielnej kontroli. Musisz uzyskać całkowitą pewność odnośnie własnych uczuć, a następnie podążać konsekwentnie w kierunku spełnienia marzeń. Musisz się przy tym wykazać odwagą i pewnością siebie. Proś o wszystko, czego ci potrzeba i nie tłum swojego prawdziwego zdania tylko po to, by zadowolić innych. Pamiętaj, że zwracanie uwagi na swoje potrzeby nie jest czymś, za co powinieneś przepraszać. Ustal odpowiednie granice z osobami ze swojego otoczenia, by stworzyć bezpieczne i sprawiedliwe środowisko. Nakieruj swoje działanie na uzyskanie szacunku, jaki jest ci należny, a następnie odwagą, o, z odwagą pójdź przed siebie. Proszę, nic dodać, nic ująć, kochani. To ty masz, ty masz wiedzieć, co chcesz, a nie ktoś inny. Jeżeli czegoś pragniesz, idź i powiedz. Kochani, dzisiaj króciutko, ale treściwie. Dziękuję. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Wam za lajki, dziękuję za komentarze, bo dzięki tym komentarzom mój kanał trafia do większej liczby osób i większa liczba osób może sobie posłuchać mnie. Wiecie co, kiedyś to jak ja chciałam, żeby mnie tylko jedna osoba słuchała i żeby mnie w ogóle słuchała. A teraz jak widzę, że to, co czuję, to było zawsze takie moje. Ja nikomu tego nigdy nie mówiłam. Chyba że na sesjach. Ale teraz, teraz chyba mam, mam możliwość wygadania się i powiedzenia, jak to pięknie jest tu na ziemi. Jaki mamy niemożliwy, niemożliwy, oj źle. Jaki mamy, no dobra, nieistotne w takim razie, <laughs> jak mi słowa nie idą, to może gadam głupoty.
Kochani, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Wiecie co, to było coś niesamowitego w ogóle wczoraj się zadziało. Ponieważ no wczoraj nagrałam film o pełni. Film, bardziej podcast, nieważne. Yy, jest nagrana <laughs> audycja radiowa, słuchowisko. O to właśnie, widzicie, słuchowisko. Tak to się pięknie kiedyś nazywało, prawda? Nagrałam słuchowisko o pełni księżyca plus medytację i wiecie co, na ten moment, kiedy poszłam nagrywać, wróciły mi siły. Zaczęło mi się lekko oddychać. To jest niesamowite, jak wszechświat działa. Oczywiście później sprzęt nie pozwalał tego przepuścić, no ale nie taki nam sprzęt straszny, żebyśmy nie przepchnęli słuchowiska na, na YouTube'a. Kochani, dziękuję. Dziękuję za każdą reklamę, którą obejrzycie, bo dzięki temu YouTube wypłaca mi wynagrodzenie. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za każdy komentarz. Dziękuję za każdą łapkę. Dziękuję. Bardzo, bardzo się cieszę. Ściskam i przytulam. Dbajcie o siebie. Bądźcie dla siebie asertywni. Asertywność to też jest pewnego rodzaju dbanie o siebie. Przytulam. Magda.